Miłosz Brzeziński w Czwórce.
Trener osobisty, autor książek, polecamy gorąco głaskologię, jeżeli jeszcze jest w ogóle do ogarnięcia, bo to tyle było do druków, że to nie wiadomo, czy można na szaleństwo.
Tak, wieść.
Sam ją wydał i wszystko się udało. Dzisiaj a propos sam ją wydał. Sam zdecydowałem, że ją wydam. Kto decyduje w różnych sytuacjach waszych związkowych, domowych? Z badań wynika, że głównie kobiety. Ale ty mówisz, powiedziałeś na początku, że od lat 90. słyszysz, że to kobiety głównie decydują, czyli zawsze są takie badania, tak?
Tak.
Że to panie mają
Zawsze są takie, znaczy, że tak powinno to być robione, że jeżeli się zrobi pod kobiety, to się więcej sprzeda po prostu, tak? W tym kontekście, bo to jakby to o to chodzi marketingowo.
marketingowo.
Marketing w dużej mierze opiera się na takich statystykach wielkoliczbowych, no bo wiadomo, że tam nikt 5 egzemplarzy nie będzie czegoś próbował, tylko patrzy się, jaka jest tendencja. Ale ta tendencja wygląda na to, ona się tak często powiela, że ona jest prawdziwa. Czy kobiety w ogóle coraz więcej decydują i są coraz bogatsze. Kobiety już w tym momencie mają połowę wszystkich zasobów finansowych w swoich rękach skupiają i nie wygląda na to, żeby się miały zatrzymać.
No ale to nie jest jakaś taka zła tendencja, że teraz panowie są tacy niedecyzyjni właśnie i
No jak mnie kusisz, też podpuszczasz, żebym coś ocenił, to wiadomo, że się odbije od betonu, bo ja nie wiem, jaka to jest tendencja. Czy wiesz, to kobiety w ogóle od 50 lat zrobiły wielki postęp, a mężczyźni nie za bardzo. I wygląda na to, że one się nie zatrzymają, że one się w tym nie zatrzymają.
to teraz będzie. A czy mężczyźni się ruszą?
Słuchaj, kobiety już kupują prawie połowę ciężarówek i SUV-ów w Stanach.
Żartujesz.
Tak, więc
Ale do firm różnych swoich, czy do prywatnego użytku?
one nie, w ogóle wszystkich. I do firm i prywatnie, wszystkich. I prawdopodobnie za 10-14 lat będą już zarabiały więcej niż mężczyźni w ogóle. Natomiast teraz w ogóle już mają połowę pieniędzy, czyli tak jak trzeba i to nie jest dopychane, bo czasami widzisz na przykład statystyki z uczelni, zwłaszcza amerykańskie uczelnie są piłowane, że połowa studentów to kobiety. No to widać, że to jest kant gigant, że oni po prostu z kalkulatorem liczą, no bo w normalnym życiu tak równo ciastka na połowę nie przetniesz, tak? Że połowa to tak się akurat złożyło, że połowa się do nas zgłosiła zdolnych mężczyzn, a połowa zdolnych kobiet. Więc te badania z daleka wyglądają na manipulowane, a te rosną po prostu.
No
Jest tego coraz więcej.
ale globalnie tak mężczyźni oddają tutaj tę pałeczkę. No, Norbert napisał na Facebooku, ja decyduję, po czym moja druga połowa decyduje inaczej i tak już przeważnie zostaje.
<laughs> Możesz mieć, no dokładnie, inne zdanie, coś tam.
Ale panowie przecież chyba cały czas, wiesz, tam testosteron, te klimaty chcą być tymi, którzy są najważniejsi, no a nie kobiety. No co ty mówisz, że tutaj kobiety więcej zarabiają, czy że kupują te ciężarówki, to mężczyźni są obojętni wobec tego? To...
No nie wiem, czy są obojętni, czy nie. Podejrzewam, że próbują jakieś tam decyzje podejmować. Tym niemniej mężczyźni, wiesz co, to <laughs> my nie wiemy, skąd to się bierze, więc teraz się zaczyna taka wersja dywagacyjna. Mężczyźni bardziej funkcjonują, jak mówi stara filozofia chińska, na takich amplitudach. Oni tak trochę porobią, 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 tak muszą tak się zastanowić, czy ja tutaj porobiłem, telewizor włączyć, <laughs> przemyśleć, że porobili tak. A według takiej tej filozofii chińskiej to baba jest nie do zajechania, tak? Ona po prostu tak jedzie gdzieś tam coś biegnie, robi. To już siedzisz? Już odpoczywasz? A jeszcze W drugą stronę, tak?
No to tak trochę działa, no tak.
Więc one są... No i podobnie z tymi decyzjami. To jest tak, słuchaj, taką lodówkę czy taką? No to wiesz, co się tam facet zainteresuje? Może taką. Ja tutaj dokonałem takiej krótkiej analizy, zestawiłem prostego stylu, a ona mówi, dobrze, a teraz zlew.
To kobieta już kupiła, tak?
Boże, zlew, jeszcze już lodówkę wybieraliśmy 5 minut temu. Tak, ale zlew teraz też musimy kupić.
Wystarczy.
Dobra, to ty już wybierz zlew, ale wiesz co, jak będziemy w tym sklepie, to od razu może kranik do tego zlewu, też taką bateryjkę ładną widziałem, kupimy i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc mężczyźni mają dużo takich momentów, że siedzą w tym swoim energetycznym dołku i próbują nie umrzeć, albo jak to inni wolą, poddają refleksji to, czego właśnie dokonali. I ta refleksja czasami jest bardzo długo, a powiązana z drzemką. No nie wiesz w takie rzeczy, no po prostu.
Nie wybiórcze, wybrane, poważne decyzje. Was w ogóle interesują takie wybrane decyzje, takie mam wrażenie.
Takie was teraz znowu, a teraz jakoś troszeczkę pociągniemy troszeczkę taką wojnę płci nieznacznie.
O, przepraszam. Nie, już nie będę.